Drodzy bracia i siostry, niech pokój Boży napełni wasze serca już od pierwszych chwil tego poranka. Nim cokolwiek dziś uczynimy, zanim wypowiemy choćby jedno słowo do ludzi, pragniemy najpierw zwrócić się do Boga, oddając Mu ten dzień w całości. W imieniu świętym Jezusa Chrystusa prosimy, Panie, zamieszkaj w naszych domach, prowadź nasze myśli, napełnij nasze wnętrza swoją obecnością. Daj nam poranek pełen łaski, dzień wolny od zamętu, duszę uspokojoną Twoją ręką, bo tylko w Tobie jest prawdziwy pokój. Ojcze Niebiański, świat zbyt długo tonie w hałasie, w napięciu i lęku, ale my wybieramy ciszę modlitwy, aby słyszeć Twój głos. Nie chcemy zaczynać tego dnia bez Ciebie. Nie chcemy wychodzić z domu bez Twojej ochrony. W imię Jezusa zawierzamy Ci każde nasze działanie, każdą rozmowę, każde spojrzenie i każde myśli, które pojawią się w naszym sercu. Tchnij pokój w nasze wnętrze, zanim wejdziemy w zgiełk świata. Panie Jezu, Ty powiedziałeś: pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. J czternaście dwadzieścia siedem. Ten pokój jest cenniejszy niż cokolwiek innego. To pokój, który nie zależy od sytuacji ani okoliczności. Dziś wołamy o ten pokój, nie tylko dla siebie, ale i dla naszych rodzin, sąsiadów, współpracowników, a także dla tych, którzy cierpią w milczeniu. Niech Twój pokój opadnie jak rosa nad każdym sercem gotowym Cię przyjąć. Duchu Święty, poruszaj się dziś pośród nas z czułością i mocą. Wypełnij miejsca, gdzie ludzie się boją, gdzie panuje niezgoda, gdzie w duszy panuje noc. Uczyń nasze domy oazami pokoju. Uczyń nasze usta źródłem błogosławieństwa. Niech z naszych serc płynie łagodność zamiast złości, cierpliwość zamiast irytacji, miłość zamiast obojętności. W imię Jezusa prosimy, stwórz w nas czyste serce i odnów ducha prawego. Boże Ojcze, widzisz tych, którzy dziś wstali, z ciężarem na sercu, tych, którzy noszą niewypowiedziane troski, ukryte bóle i cichy płacz. Prosimy Cię, Panie, dotknij ich swoim pokojem. Niech Twoja ręka spocznie na ich ramionach. Niech Twoje światło rozproszy ciemność, która próbuje ich otoczyć. Niech dziś, właśnie dziś poczują, że nie są sami, że jesteś bliżej niż ich własny oddech. Dziękujemy Ci, Panie, że możemy zacząć ten dzień z Tobą. Dziękujemy, że nie zostawiasz nas samych z naszymi problemami. Dziękujemy, że Twój pokój nie jest teorią, lecz rzeczywistością, którą możemy doświadczać. Modlimy się za tych, którzy dziś mają trudne rozmowy, wyzwania, decyzje. Prosimy, bądź ich mądrością, ich siłą i ich pokojem. Niech Twoja łaska poprzedza każdy ich krok. Jezu Chryste, święte jest Twoje imię. W nim jest moc, która burzy mury nienawiści i buduje mosty pojednania. W nim jest przebaczenie dla grzesznika, ukojenie dla złamanych, nadzieja dla zrozpaczonych. W Twoim imieniu błogosławimy dziś tym, którzy potrzebują pokoju, tym w domach pełnych krzyków, w duszach pełnych ran, w sercach pełnych niepokoju. Niech Twoje imię przyniesie im ukojenie. Panie, ucz nas być narzędziami pokoju, w pracy, w rodzinie, na ulicy. Niech nasza obecność rozprasza napięcia, niech nasze słowa nie ranią, lecz leczą. Niech nasze czyny przynoszą ulgę, a nie ciężar. Spraw, abyśmy nieśli Twój pokój nie tylko słowami, ale całym swoim życiem. Niech ludzie widzą w nas Ciebie. Modlimy się dziś również za dzieci, te w szkołach, te na ulicach, te w domach, gdzie nie ma miłości. Okaż im swoje światło. Chroń ich serca przed złem. Naucz ich, że pokój to nie słabość, ale potężna broń Królestwa Bożego. Uczyń z nich pokolenie, które nie będzie żyć w lęku, lecz w miłości i prawdzie. Boże, nie zapominamy też o tych, którzy dzisiaj stoją na granicy wytrzymałości. Tych, którzy myślą o rezygnacji. Tych, którzy nie widzą jutra. W imię Jezusa błagamy, wlej pokój tam, gdzie są łzy. Wlej życie tam, gdzie jest cisza. Rozpaczy. Bądź blisko. Nie pozwól, by ich ciemność zwyciężyła. Rozświetl ich poranek nową nadzieją.
Panie, gdy świat szuka rozwiązań w strategiach i strukturach, my szukamy ich w Tobie, bo Ty jesteś księciem pokoju. Twoje królestwo nie zna przemocy, Twoje panowanie nie opiera się na strachu. Twoja chwała przychodzi przez służbę, przez miłość, przez krzyż. Ucz nas żyć na obraz Twojego królestwa, tutaj, teraz, w tej rzeczywistości. Dziś ogłaszamy pokój nad naszym domem, pokój nad naszym umysłem, pokój nad naszym sercem, pokój nad naszą przeszłością i przyszłością, pokój nad naszymi dziećmi, nad pracą, nad każdym, kto do nas dziś podejdzie. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy, że ten dzień należy do Ciebie, a Ty jesteś Bogiem pokoju. Niech nie będzie w nas nic, co odrzuca Twoją obecność. Przebacz, Panie, jeśli zaczęliśmy dzień bez modlitwy. Przebacz, jeśli pozwoliliśmy lękom mówić głośniej niż Twoje obietnice. Dziś chcemy to naprawić. Dziś wracamy do Ciebie z otwartym sercem. Niech Twój duch napełni nas od nowa. Dziękujemy, Panie, za to, że jesteś Bogiem, który nie milczy, że nie jesteś odległy, że dziś rano słuchasz każdego słowa tej modlitwy. Dziękujemy, że kiedy wołamy o pokój, Ty przychodzisz z odpowiedzią. Ty nie zawiodłeś nigdy i nigdy nie zawiedziesz. Tobie chwała na wieki. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, drogi bracie, droga siostro, dziękuję, że zostałeś aż do końca. Niech Pan napełni Twój dzień pokojem i prowadzi Cię każdą chwilą. Z serca zapraszam Cię do subskrypcji, byśmy mogli razem zaczynać każdy poranek w obecności Boga. Niech imię Jezusa będzie nad Tobą, Twoim domem i całym Twoim dniem. Amen.